Dziś spełnia się moje marzenie. Lecę helikopterem nad miastem i polecę też nad morzem. Załatwiłam sobie tutaj takiego pilota, który umie pilotować helikopter oraz zabrałam ze sobą mojego koleżkę, ażeby tak sama nie lecieć. Więc zobaczcie, mogę tutaj wszystko sobie z nie takiego wysoka właśnie oglądać, więc bardzo fajnie. A teraz płyniemy nad morze. Jak się cieszę, jeszcze nad morzem nie latałam. Ej, spokojnie, spokojnie, co to za wiatry? Jejku, zaczynam się stresować, ale dobra, chyba damy radę, słuchajcie. Okej, jesteśmy tutaj, jesteśmy nad wodą. Juhu! Co się dzieje? Dlaczego ty tak lecisz? Dlaczego tak w dół? Dlaczego dziób masz skierowany w dół? Tak się nie lata. Źle, nie! Co się stało? Co się stało? My się rozbiliśmy. Ała, mam nadzieję, że nie mam połamanych kości. Ała, chyba jest okej. No nie wierzę, my się rozbiliśmy tym helikopterem. Patrzcie, tam w wodzie jest nasz helikopter. Niestety on już nie działa. Zepsuł się nagle silnik, nagle się zapalił. Ja nie wiem, jakiś dym się w ogóle unosił. I my tu jesteśmy na tej wyspie. Dobrze, że jesteśmy we trójkę. To jest najważniejsze, że żyjemy. Słuchajcie, to jest najważniejsze. Trzeba się tej myśli właśnie trzymać. To prawda. Ale niezłą wam tutaj przygodę, słuchajcie, wymyśliłam. Ale to nie moja wina, że ten helikopter się tutaj zepsuł. No cóż, mam nadzieję, że będziemy tutaj bezpieczni. Może ktoś zaraz nas tutaj znajdzie. Może nas poratuje, bo tak naprawdę to ja nie wiem, jak my wrócimy do domu. Ja nawet nie wchodzę do tej wody, przecież tam mogą być rekiny. Dlatego lepiej tam nie wchodzić. Musimy wymyślić, słuchajcie, jakiś inny sposób na to, jak się stąd wydostać. Więc może jakoś obejrzyjmy tą wyspę, sprawdźmy, co tutaj na niej jest. Tak, ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby sprawdzić. Więc może chodźmy tutaj pod górkę. Ej, pilocie, jesteś nadal taki odważny? O, chyba idzie. Dobra, to ja myślę, że powinniśmy się jakoś rozdzielić. Co? O nie, oni go zastrzelili! Oni go zastrzelili! Co jest grane? Kto to jest? Co to są za chłopacy? Co to są za jakieś dzikusy? Oh my god! O nie, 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 nie! Dziwni ludzie, dziwni ludzie! Jak oni są w ogóle poubierani? Uciekajmy, uciekajmy! Nie wiem w sumie, gdzie my mamy uciec. O nie, nie! Może zostańmy tutaj gdzieś na dole na tym skrawku. Może nie dosięgną nas ich te strzały i oni sobie pójdą. Mam pewien pomysł. Musimy się przygotować jakoś tutaj na noc. Potrzebujemy jakieś śpiwory, coś takiego. Czy zabrałeś może ze sobą? Bo ja mam śpiwory. Musimy też ogarnąć tutaj ognisko, żeby było nam tutaj ciepło. Ja wiem, że się boisz, ale musimy się uspokoić. Więc no właśnie, zaraz ogarnijmy tutaj sobie śpiwór. Musimy mieć w czym spać.
No i też co zjeść później tak naprawdę. Więc najpierw to ja sobie tak wezmę tutaj śpiwór i może tu pod drzewami to będzie dobre miejsce. Okej, ja śpiwór już mam jakby co. Mogę jeszcze nam ogarnąć tutaj jakieś ciepełko, czyli ten taki, takie ognisko. Masz śpiwór? No to sobie postaw, bo ja tutaj mam swój. No i będziemy mogli też później sobie rozpalić ognisko. To jakoś, słuchajcie, widzowie, będzie nam cieplej. Mam nadzieję, że te dzikusy się to już więcej nie pojawią. Ale strasznie oni byli dziwni. W ogóle, tak jak wam powiedziałam, no straciliśmy tego pilota. Musimy wykombinować też sobie później jakiś sposób, żeby wrócić do miasta, bo ja tu przecież no nie przeżyję. Co najwyżej to ta nocka, ale słuchajcie, więcej tutaj nie chcę być. Okej, ma już ten mój koleżka też śpiwór, więc jest git. Myślę, że zaraz będziemy mogli sobie rozpalić ognisko, żeby było ciepło, ale też potrzebujemy jakieś jedzenie. Jestem bardzo głodna. Są tu kokosy na tych palmach. Nie ma nawet kokosów. Ryby nie pływają. Co my zjemy? Ja nie mam pojęcia, co my zjemy, ale też nie mamy, słuchajcie, wędki, więc ja myślę, że może gdzieś wybierzmy się jednak w głąb, na razie nie wiem, no właśnie, gdzieś w głąb tej wyspy, może zejdźmy od jakiejś innej strony, może nie trafimy na tych dzikusów i znajdziemy jakieś jedzenie. Chodźmy zwiedzić wyspę, może chodźmy jakoś tędy, tutaj może. Okej, idziemy tu. Dobra, idziemy może jakoś... O nie, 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 nie. Są oni, są oni, są oni, nie, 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 nie. Ała, nie chcę do wody, nie chcę do wody, bo zaraz mnie tutaj złapią te rekiny. Chodź, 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 koleżko, chodź, koleżko, chodź szybko. Koleżko, chodź, szybko, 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 tędy, tędy, tędy. Tędy, za palmami, chodź, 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 idziesz? Dawaj, dawaj, dawaj. Idziemy, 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 tutaj, tutaj. O, jakaś deska. O nie! Nie weszliśmy w nich, weszliśmy w ich zasadzkę! O nie, oni mi go porwali, zabrali mi mojego kolegę, co oni robią? O nie, mam nadzieję, że jakiegoś dziwacznego rytuału oni nie będą robić. Muszę tam zajść jakoś, z innej strony zobaczyć, bo na razie tego nie widzę. O nie, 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 przecież ja muszę go uratować. Muszę go odbić. Nie, przecież sama nie wrócę do miasta. Co oni tam mają? Nie, ja muszę wziąć lornetkę, bo słuchajcie, inaczej to ja nic nie widzę. Gdzie jest ta lornetka? Dobra, mam, pyk, jedynka, okej. Stanę sobie może tu, pyk, dobra. Woda. Uwaga, gdzie jest ta wyspa? Jest, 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 jest. Są jakieś tabliczki. Patrzcie, co oni robią. Poczekajcie. Oni są dziwaczni. Zobaczcie, jak oni wyglądają. Mają liście w ogóle poubierane na sobie. Oni nie mają takich normalnych, zwyczajnych ciuchów. Tam jest! Tam on jest! Zobaczcie, tam jest mój koleżka. Mnóstwo pochodni, ogniska jakie dziwne, namioty też. Co oni z nim robią? Dlaczego oni go łapią? Gdzie to ogniska? Nie!
Oni są dziwni, ja muszę go stamtąd zabrać. No uciekaj do wody! Zgaś się, bo się palisz! Oh my god, co oni z nim chcą zrobić? On jest ich więźniem, muszę go jak najszybciej odbić. A co na tych tabliczkach jest? Muszę to sprawdzić. Only boy. Wyspa chłopaków. Zakaz. Bez dziewczyn. Słuchajcie, no tak, ja jestem dziewczyną i ja nie mogę być na tej wyspie, a oni po prostu go pewnie wymyślili sobie, że chcą go uratować, tego mojego koleżkę, bo on też jest chłopakiem tak jak oni, a ja jestem dziewczyną, więc ja jestem ich, słuchajcie, wrogiem. Ale ja muszę im odbić mojego kolegę, muszę jakoś to zrobić, żeby go odbić. Jak ja mam to zrobić? Muszę się zastanowić. Dobra, dobra, mniej więcej wiem, jak ta ich baza wygląda, ale ja tak, no nie dam rady za bardzo tego zrobić całkowicie sama. Ja potrzebuję, słuchajcie, miecz, tak? Ja potrzebuję miecz. W jakiś sposób to muszę zrobić. Dobra, wiecie co? Poczekajcie, zniszczę troszeczkę tego nagrobku, to będę miała kamień, zniszczę trochę tych palm, będę miała drewno jakieś i zrobię sobie kamienny miecz. To jest dobry pomysł, a więc dobra, muszę się teraz tym zająć. Dobra, trochę tego kamienia muszę tutaj wyłupać w jakiś sposób. Okej, teraz po drewno. Jeszcze trochę drewna, okej. <laughs> Jeszcze tylko po moim koledze został śpiwór. Teraz przydałoby się jakoś rozpalić te ognisko, ale nie mogę tego zrobić. Zaraz, może gdzieś mam zapałki w kieszeni. Zrobione, zrobione. A nie! Podpaliłam się! Sama się podpaliłam! Tak mówiłam, bo nie sama się podpaliłam. Dlaczego ja się ciągle palę? Oh my god, dobra, dobra, trochę bolało, ale okej. I teraz mogę sobie zrobić w końcu ten miecz! No nie! No nie! Nie mogę tak blisko podchodzić! Dlaczego się wciąż palę? Muszę tutaj głębiej wejść do wody, żeby przestać. Dobra. Robię na odległość ten miecz. Teraz was załatwię i odbiję mojego koleżkę. Jazda na nich! Którędy tylko? Zaraz, nie tędy. Ne, zaraz, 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 zaraz i... Kurde, nie wiem, którędy. Dobra, uwaga, tędy jednak. Tędy jednak, tędy, tędy, tędy. Dobra, uwaga, tu, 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 tu. I jazda na nich! Oddawać mi mojego kolegę! Oddawać go! Oddawać go! Oddawać mojego kolegę! Nie! Przestańcie we mnie strzelać! Przestańcie we mnie strzelać! Nie, dobra, już nie będę was Nie, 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 ratunku, ratunku, nie, dobra, zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Ja muszę to jakoś inaczej obmyślić, ale ja teraz muszę iść spać, póki jeszcze jest noc. Może nabiorę więcej sił. Zastanowię się, jak tam zajść. No z żadnej strony nie mogę zajść, przecież tutaj jest od razu przepaść. Jak ja mam to zrobić? No trudno, może jakiś pomysł mi przyjdzie do głowy w nocy. Nie! Ja tego nie odpuszczę! Tak, właśnie teraz w nocy się do nich zakradnę. Oni na bank się tego nie spodziewają. Zrobię to! Musi mi się teraz udać! Ja to zrobię! Uratuję go! Teraz idę. Ale będę się w sumie skradać. Tak, to jest dobry pomysł. Dobra, lecimy. Bo już księżyc powoli się chowa, więc ja muszę to teraz zrobić. Jak nie teraz, to już się nigdy nie uda. O nie, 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 oni tu idą. Muszę się schować za to, za to, za to, za to. Muszę się schować. Wiecie co? To nie przejdzie, jak będę wyglądać ciągle tak jak ja. Muszę przebrać się za chłopaka. Wtedy nie będą tacy podejrzliwi i mnie tam wpuszczą. Na bank mnie wpuszczą tam do siebie. Więc muszę być teraz chłopakiem. Muszę się gdzieś skitrać, gdzieś tak niżej, żeby oni mnie nie widzieli, jak się przebieram. I teraz na bank mnie tam wpuszczą, słuchajcie. Tylko teraz tak, może się też przebiorę za takiego rozbitka. O, dobra. Włosy, włosy, włosy jakieś muszę tutaj ogarnąć. Męskie. Tak, koniecznie są męskie włosy. Więc dajmy tak. O, takie trochę rozczapiżone, żeby wyglądało to tak dosyć prawdziwie. I teraz, o, coś takiego. Taka mina, ale nie, ja trochę nie widzę w tych włosach. O, dobra, będę taka. Dobra, wstaje już dzień, słuchajcie. Okej, lecę. Lecę teraz i będę... O, witajcie! Jestem rozbitkiem. Dobra, patrzcie, patrzcie. Ten Szymon pyta, kim jestem, więc chyba jest git. Chyba jest git, bo zobaczcie, nawet mnie stąd nie gonią. Co podejrzane, nie, nie, od kiedy tu jesteś? Dziś w nocy się rozbiłem. Dziś w nocy się rozbiłem. To, o, chłopak, może zabierzemy go. Tak, tak. Poratujcie jakimś jedzeniem. Jedzeniem, tak. Dobra, może mnie wezmą do siebie. Gdzie przebywacie? Widziałeś taką dziewczynę w żółtych włosach? Nie, nie widziałem, ale widziałem, że ktoś odpływał chyba taki w sumie. No to tak, to mogłam tak od razu powiedzieć. Podejrzane akurat tutaj, może damy mu jeść. Tak, dajcie! Dajcie. Ona pójdzie na pożarcie, bo nas denerwuje, co nie chłopacy? No właśnie, widzicie? No to ona sobie poszła, a ja jestem taki głodny. Jestem taki głodny, to chodź. Okej, to gdzie? To prowadźcie mnie. Gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść? Dobra, idziemy. Uuu, to tutaj. Dobra, dobra. To jest ich wyspa, zgadza się. Prowadzą mnie normalnie do siebie na wyspę. Zapraszamy.
No wow. Bez dziewczyn, wyspa dla chłopaków, zakaz only boy. Widzicie to? Widzicie to? A gdzie ja będę mogła spać? Bo oni tu mają takie namioty. No dobra, tutaj jest jedzenie. O! A jak mamy do ciebie mówić? Mamy gościa, przedstawiają mnie. Dostaję jedzenie. Dziękuję bardzo. Pyszne, bardzo pyszne. Weź łuk i chłopaku, chronimy nim się przed dziewczynami. O dobra, to ja też będę was chronić przed dziewczynami w takim razie. Jak mamy do ciebie mówić? Mówcie do mnie... Jak oni mają do mnie mówić? Bully. Dobra, niech będzie tak. <laughs> Nie mogłam więcej tego wymyślić szybko. Jestem Bully. O, Bully. Oki, Bully. No dobra, więc okej, to dobrze. Zobaczcie, jestem na ich tutaj wyspie. Ale gdzie jest mój koleżka? Gdzie jest uwięziony? Gdzie on jest? Muszę go znaleźć, bo to nie może być tak, że go tu nie ma. Gdzie on jest? <gasps> Oni go tu pilnują, on tu leży. Jakieś dziwne rytuały przy nim robią. Ale dobra, odejdę stamtąd, bo pomyślą, że to jest jakieś podejrzane. Więc ja będę niby tu stać na czatach i bronić niby tej wyspy przed dziewczynami i innymi takimi. Ej, może jakoś odczekam, aż oni stamtąd pójdą i w ogóle. Patrzcie, jak się odgradzają. Pójdą i wtedy ja go jakoś uratuję. Mam nadzieję, że się uda. Złów 100 ryb! He? Musisz złowić 100 ryb. Co wy mi tak rozkazujecie? Ale po co? A po co? Na co komu 100 ryb? Przecież zanim wy je wszystkie usmażycie, to połowa się zdąży zepsuć. Ty nam pomożesz. Musisz mieć test. Aha, czyli to nie jest tak łatwo, słuchajcie. No dobra, ale sama nie dam rady. Test, czy jesteś dobry do nas. Ja potrzebuję kogoś do pomocy. O, dzięki, dzięki za wędkę, ale ja potrzebuję kogoś do pomocy. Sam nie dam rady. Przecież to jest ciężkie zadanie. No a ten, co ciągle leży, niech się przyda do czegoś. Też niech się ruszy i mi pomoże łowić ryby, a nie. Tak, no właśnie. No to wypuśćcie go stamtąd i dawajcie go ze mną. Ja cię popilnuję. No dobra, spoko, pilnuj. Ej ty! Ej ty, chodź mi pomóż. Bilo, tak? Nie, Buli jestem, ale nieważne, możesz do mnie mówić Bilo. Może tak być. Ej ty, chodź koleżko. O, wstałeś! Nareszcie. Chodź mi pomóż łowić ryby, możesz stamtąd wyjść. O, dobra, dobra, to idziemy, to idziemy. Chodź łowić ryby, chodź połowimy razem ryby. A oni niech myślą, że my łowimy faktycznie te ryby. Ej, ty, to ja. Rozpoznajesz mnie? To ja, Bella. Rozpoznaje mnie, patrzcie. Rozpoznaje mnie, dobra. Ej, ja mam taki plan, żeby cię stąd wyrwać. Musimy uciekać stąd. Zaraz musimy stąd uciekać, bo oni zaraz się zorientują.
O nie, o czym gadacie? O niczym, o niczym! O niczym nie gadamy! Tak, o niczym, tak, oczywiście. O nie, oni chyba się zorientowali. Chyba są źli. No dalej, dalej. Szybciej! Gdzie my mamy iść? Chwila, słyszałem, czy ty jesteś dziewczyną? Na górę! O nie, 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 nie. Gdzie jesteś, koleżko? Gdzie jesteś, koleżko? Musimy stąd uciekać. Oni... Stań tu. Oni nas specjalnie tutaj dali. I oni chcą nas zastrzelić. Musimy skakać do wody. Musimy skakać. To jest jedyna, słuchajcie, opcja nasza, żeby uciec. O nie, on wyciągnął strzały! Czy ty jesteś tą Bellą? Oni się zorientowali! Ja już wolę, żeby mnie rozszarpały te rekiny, niż oni mnie tam załatwili z łuku. Mam nadzieję, że dopłynę do miasta, zanim pojawią się tutaj rekiny. Widzowie, jeśli mi kibicujecie, żeby się udało, to musicie koniecznie zostawić łapki do góry, subskrybujcie też kanał. Pa, pa!